Witam serdecznie, drogie kochane rybki, na przekazie miłosnym przy okazji walentynek. Kochani, robię te czytania po kolei, ponieważ mam właśnie chwilę, żeby je zrobić w odpowiednim przedziale jakimś tam moim czasowym, żeby móc je potem jeszcze obrobić i wystawić. I w trakcie przed chwilą skończyłam czytanie dla wodnika. Wyłączyli mi prąd. W związku z powyższym na szczęście mam tutaj świeczuszki, tą lampeczkę, która nam tutaj cokolwiek oświetla, ale nie mogę czekać, aż włączą ten prąd, ponieważ nie wiem, kiedy to się zadzieje i bym nie mogła Wam zrobić czytania. Więc jeśli się włączy prąd, to nagle będziemy mieli tutaj trochę jaśniej. <laughs> Natomiast <coughs> jeśli nie, <coughs> przepraszam, no to kochani, ja będę widziała, bo ja tutaj widzę karty, więc zostawimy to w takiej formie, jak jest. Ym, więc wyjątkowo tutaj macie taką aurę, to nie jest tak, że ja to specjalnie zrobiłam, po prostu <laughs> nie mam oświetlenia. I mam nadzieję, że to zdążą na tyle szybko zrobić, że będę mogła to wystawić, bo przecież bez internetu z kolei nagrywać mogę sobie w telefonie, ale bez internetu tego nie wystawię. Kochani, czytanie, przekaz miłosny przy okazji walentynek, ponieważ nie jest to czytanie stricte na walentynki, tylko teraz co tego dnia, absolutnie nie. Jest to czytanie po prostu poprzedzające walentynki, które może coś tam wniosą do waszego życia, może akurat właśnie tego dnia się okaże, że troszkę inaczej podejdziecie do, do sytuacji, do swojego związku, czy do siebie samych, czy do relacji, może to będzie jakaś wskazówka dla was, może coś dzięki temu zrozumiecie, może dzięki temu wykonacie jakiś ruch, bądź nie wykonacie jakiegoś ruchu. Po to jest to czytanie. To nie jest czytanie terminowe od do, ani tylko na walentynki, tylko przekaz miłosny przy okazji walentynek, bo rzeczywiście ta sceneria tutaj, którą sobie stworzyłam, która panuje teraz przecież właśnie wszędzie, popchnęła mnie do tego, żeby takie czytania Wam zrobić, o, o czym Wam mówiłam już w lutym i chciałam to zrobić i chciałam spróbować, jak to się będzie właśnie, jak to się odbędzie, jaki będzie od Was odzew i oglądalność tego. Więc tak właśnie, taki przekaz właśnie chciałam dla Was zrobić. Kochani, na początku oczywiście króciutko będzie, króciutko, nie martwcie się kochani, króciusieńko i na temat. Po prostu jakiś przekaz, wskazówka, sami sobie zdecydujecie, co z tego weźmiecie. Na samym końcu robimy wy z każdym znakiem, a raczej na odwrót, każdy znak z Wami, jak tutaj będzie rezonował, co tutaj dany znak może powiedzieć w relacji z Wami i myślę, że to będzie dosyć ciekawe. Więc co, kochani, zaczynamy. Ja na szczęście karty widzę, widzę, co na nich jest, więc jeśli Wy tutaj, no nie da się tego bardziej niestety rozjaśnić, nie mam tutaj tego czym podświetlić, szczerze powiem, więc wybaczcie, no wszystko dzisiaj mamy na prąd, więc tak to wygląda. Poproszę w takim razie o przekaz, o przekaz, kochani, dla rybek, dla rybek, o przekaz miłosny dla rybek poproszę, dla rybek, które są w związkach i które są singlami.
Mam nadzieję, że mi wystarczy też baterii w telefonie, bo nagrywam już któryś filmik pod rząd, mając właśnie jeszcze tylko chwileczkę czasu. No ale mam nadzieję, że damy radę. Dobra, kochani, rybki w związkach. Rybki w związkach. Mhm. I rybki single. Co tam u singli? Okej. Nie wiem, czy widzicie, coś tam może widzicie, ale na pewno nie widzicie, co tu jest. Domniemam. Kochani, o to nawet nie mam co przybliżać. Na szczęście mam tą czerwoną lampeczkę, którą sobie na tą okoliczność tutaj zapaliłam. Kochani, na spodzie talii, ja Wam tylko tyle mogę powiedzieć. Na spodzie talii mamy kartę umiarkowania. To jest bardzo specyficzna talia, więc będę trochę inaczej czytała niż, niż dotychczas, ponieważ jest to ta, ta talia romantyczna. No, romantyczny tarot, tak się nazywa. Tutaj są ilustracje par zakochanych, scenek miłosnych, które troszeczkę odbiegają od takich zwykłych archetypów, które mamy przypisane przy danej karcie, bo dają nam właśnie dodatkowy bodziec, jak to w tym aspekcie miłosnym nawet widział autor chociażby tej talii. I to jest bardzo fajne, bo troszeczkę nas to wybija z tego takiego, z tych takich określeń, które gdzieś tam mamy, do nas przywierają cały czas i którymi się posługujemy. Więc karta umiarkowania tutaj wygląda bardzo fajnie, bo tutaj siedzi sobie gentleman, nie wiem czy, no nie widzicie prawdopodobnie tego. Siedzi sobie gentleman, znaczy stoi gentleman, gentleman przy barze i obok nalewa mu pani z dzbanka oczywiście wodę, która się rozlewa, co jest oczywiście archetypem akurat karty umiarkowania. W nim jest taki spokój, w nim, w niej również, tak? Taki spokój, ukojenie, ta woda się trochę wylewa ponadto, czyli mamy taki, taki pokazana taką scenę, gdzie, gdzie panuje tutaj taki spokój, zrozumienie i, a raczej bym powiedziała, rozumienie się bez słów. Ja to w ten sposób odbieram właśnie kartę w tym, w tym wydźwięku, więc tutaj powiedziałabym, że taki aspekt może byłby Wam potrzebny czasami w relacjach, właśnie rozumieniu się bez słów, bo czasami te słowa, nawet jeżeli są dobre, to czasami coś mogą źle być zrozumiane, prawda? <coughs> Na pewno, <coughs> przepraszam, nieraz mieliście takie odczucie. Więc zobaczmy sobie w tej aurze tego umiarkowania, co jest w związkach, tak, partnerskich, co tutaj nam się pokazuje. Karta cesarzowej na początku i tutaj mamy księżniczkę taką właśnie, no, bo to taka bardzo młoda osoba jest, yy, która schodzi sobie po prostu z dziedzińca po schodach z pięk-, w pięknej sukni, yy, pochylona do dołu. Normalnie mamy brzemienną w ogrodzie yy, cesarzową. Tutaj jest pokazane takie po prostu kontrola nad sobą i takie poczucie własnej wartości i takiego, takiej własnej przestrzeni. Więc wydaje mi się, że w waszym związku jest potrzebne, potrzebna jest na pewno jakaś przestrzeń, takie zrozumienie, ale myślę sobie, że wy się nawzajem uzupełniacie, jeśli chodzi tutaj o relacje. Dlaczego? Dla karta cesarza i karta maga, no może tutaj nam powiedzieć, że wy potraficie się nawzajem oczarowywać. Każdy z was ma jakiegoś asa w rękawie co do drugiej osoby. Potrafi czymś zaskoczyć.
Jedna strona może być właśnie tą cesarzową, czyli tą opiekunką, matką, rodzicielką, też pełną pomysłów, jak i mag też pełen pomysłów, czarujący, chociaż czasami po prostu może za bardzo czarujący, bo może to też wpływać czasami na brak jakichś zaufania do tej osoby. Ale pokazane tu jest naprawdę takie dogadywanie się i umiejętność dogadywania się w jakiś odpowiedni sposób, każdy z Was na swoim, na, na swój własny sposób. I na końcu mamy asa kielichów, czyli kochani, tak naprawdę ta miłość tutaj jest pokazana, tylko ta miłość będzie przy Was wtedy, kiedy właśnie znajdziecie ten balans w tym umiarkowaniu. Kiedy znajdziecie ten spokój właśnie, kiedy każdy z Was znajdzie też swoje miejsce, ponieważ Wy być może potrzebujecie przestrzeni, o czym powiedziałam na samym początku, a znowu Wasz partner czy partnerka w tym magu może potrzebować jakiegoś takiego zaistnienia, takiego trochę zabłyszczenia, na czym Wam może totalnie nie zależeć. I teraz niezrozumienie tej drugiej strony może powodować u Was napięcia niepotrzebnie i brak właśnie, bądź, bądź zepsucie tej, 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 tej stabilności, tego właśnie umiarkowania, o którym mówię w tle. Więc pomyślcie, czy tak bardzo Was drażni to, że ktoś potrzebuje jakiejś tam uwagi, bo ma takie cechy charakteru, a Wy akurat tego nie potrzebujecie, to, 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 to znaczy, że ta osoba ma też nie potrzebować, bo Wy tego nie potrzebujecie. No absolutnie nie. Więc potrzeba jest Wam tutaj więcej przestrzeni, miłości do siebie i takiego zrozumienia i ta relacja naprawdę tutaj może być cudowna i wtedy uwolnią się z Was jeszcze dodatkowe emocje, czyli właśnie takie pobycie w ciszy czasami, nie oceniania, nie krytykowania, nie zwracania sobie uwagi, nie podcinania sobie skrzydeł nawzajem, tylko bycie razem, ale tak naprawdę każdy gdzieś tam ewoluuje sam w swoją stronę. To jest tutaj pokazane. Nie wiem, na ile to wpłynie na wasze jakieś tam relacje. Jeżeli macie trudne relacje, to na pewno nie, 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 nie dzisiejsze czytanie jest o tym. I na pewno na takich mega trudnych relacjach no nie da się w ogólnym czytaniu o tym opowiedzieć, bo to musi być wtedy sesja prywatna. Ale tutaj naprawdę to wygląda cudownie. Tylko troszeczkę zrozumienia, cierpliwości i rozumienia się bez słów, po prostu w ciszy. Jeśli chodzi o single, moje drogie, kochane single, to powiem Wam tak, u singli mm, powiedziałabym tak, Wy jesteście bardzo nastawieni na, na to, żeby mieć tą rodzinę. Bardzo identyfikujecie się z tym, żebyście chcieli mieć kiedyś partnera czy partnerkę, wziąć ślub, dom, dzieci i tak dalej, i tak dalej. Natomiast absolutnie nie wkładacie w to jakoś specjalnie pracy. Albo ta praca, którą może wkładacie, bo moglibyście mi tutaj napisać, jak to nie, ja zawsze się angażuję na maksa i tak dalej. Ale co to znaczy angażuję się? To nie jest tak, że wy się angażujecie w coś. Czy wy się angażujecie też w siebie? Czy wy macie najpierw poczucie ze sobą takiego kontaktu? Macie poczucie, że jesteście w kontakcie sami ze sobą, że czy tylko oczekujecie czegoś od zewnątrz, czyli jak z zewnątrz przyjdzie partner czy partnerka wam to da. Bo jeśli tak, to dlatego nigdy nie, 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 nie utrzymacie związku, bądź nie, nie przyjdzie do was związek taki, jakiego byście chcieli. Potrzeba jest wam pracy i współpracy, przebywania z ludźmi, obserwowania tych ludzi, ale też obserwowania siebie, po to, żeby móc budować coś stabilnego, żeby móc też zrozumieć siebie i swoje przyzwyczajenia, swoje też wady, ale też i zalety oczywiście, tak? Więc single tutaj powinny trochę popracować nad siebie, nad sobą, pokochać siebie, mieć do siebie taki dobry stosunek. To jest tak jak nawet w ostatnim czytaniu, którymś tam miałam, tak mi akurat się karty ułożyły i to jest bardzo fajne, bo nawet ten Dzień Walentego jedni obchodzą, drudzy nie. I teraz na przykład ci, którzy są singlami, pomyślą sobie, Boże, jak wszyscy obchodzą cudownie to święto, ja jestem sama, sam albo sama, taka tragedia. Kochani, wiecie, że są tragedie w życiu, ludzie mają, nawet niedaleko patrząc, na wschodzie, tak? Gdzie tutaj, nawet u nas, tak? Jakie są różne sytuacje życiowe, bądź zdrowotne. A wy mówicie, że to jest tragedia, bo nie macie kogoś na walentynki. Jeżeli jest tutaj taka rybka, to kochani, tragedią jest, wiecie co? Że nie potraficie sobie tego dnia zorganizować, jeśli ten dzień jest dla was ważny z jakiegoś powodu. Chociaż tak naprawdę taki dzień powinniście każdego dnia sobie fundować. Kąpiel, wyjście do kina, samemu, ale dlaczego nie? Pójście na zakupy, sprawienie sobie przyjemności, bądź kupienie zwykłej tabliczki czekolady, jeśli jesteście ograniczeni finansami, no za pięć złotych tabliczkę czekolady to chyba dacie radę, tak? Yy, I sprawienie sobie przyjemności, zrobienie sobie przepysznej kawki, czy herbatki, zjedzenie czekoladki, czy cokolwiek innego, czy obejrzenie jakiegoś fajnego serialu w telewizji, yy, czy cokolwiek, cokolwiek innego. Czy nie można, tak? Czy to naprawdę jest tragedia w waszym odczuciu, że wy jesteście sami, bo to jest jakiś dzień, dzień czego, tak? To jest dzień miłości, ale nikt nie powiedział, że to jest miłości partnerskiej stricte. Dzień Świętego Walentego. To jest dzień miłości, więc darzcie siebie też tą miłością i nie doszukujcie się tragizmu tam, gdzie go nie ma, bo go w końcu przyciągacie do siebie, tak? W ten sposób myśląc. Więc od razu tutaj robię nunu dla tych osób, które w ten sposób myślą, bo pomyślcie sobie i to jest naprawdę przebudzenie ludzi pod tym kątem, żeby naprawdę zaczęli myśleć, mów, wypowiadając nawet takie słowa, jak bardzo jest im trudno, ciężko, bo to jest taki dzień, one są same. I cóż w tym jest dziwnego? Skoro wy nie potraficie być sami ze sobą, to jak chcecie, żeby ktoś był z wami? Odpowiedzcie sobie na to pytanie. Ok? Ja tu jestem po to, żeby wam to trochę może w twarz, jak to się mówi, <laughs> chociaż waszych buzi nie widzę, ale trochę jestem po to, żeby wam to powiedzieć. No jestem w tym wszystkim szczera. Te osoby, które mnie znają, może tutaj są rybki, nie pamiętam, bo ja nigdy nie mam pamięci, co, słuchajcie, co do ani dat, nieraz imion, które miały ze mną sesję prywatną, wiedzą, jak, jakie jest moje podejście i bardzo dziękuję za te osoby, które właśnie mogę poznawać tutaj. I wiecie, że to jest tylko po to, żeby wam coś rozjaśnić, do czegoś was doprowadzić. To nie jest proste. I wy sami mi mówicie właśnie w tych, w tych sesjach prywatnych, to jest trudne. Oczywiście, że to jest trudne, bo lepiej jest wagon węgla wywalić łopatą, zmachać się, pójść spać, niż pracować nad swoim wnętrzem, nad swoimi emocjami. Pewnie, że to jest trudne. Kochani, a co myślicie, że ja tego nie przerabiałam? Że ja to się po prostu urodziłam w jakimś czepku? <laughs> Kochani, jak wam kiedyś bym opowiedziała, to byście nie uwierzyli.
Więc, ale ważne jest to, żeby właśnie pokochać siebie, a nie oczekiwać, że ktoś przyjdzie i was będzie kochał. Więc nie traktujcie absolutnie tego święta w ten sposób. Jeżeli chcecie go celebrować, to celebrujcie go na swój sposób. Fajnie, bo mam okazję kupić se czekoladę i zjeść. Po prostu w ten sposób podejdźcie do tego, że na przykład jeżeli jesteście na diecie, no to to jest właśnie okazja. To jest okazja do zjedzenia tej przepysznej czekolady, albo obejrzenia jakiegoś tam serialu sobie wieczorem, tak? Albo pójścia z koleżanką gdzieś tam sobie na coś tam, tak? Czy tam z kolegą, czy kolega z kolegą, nieistotne. Potraktujcie to z tej pozycji. Czy to nie brzmi fajnie, niż siedzenie w tym dole i zastanawianie się? Dlatego to robię przed tymi walentynkami, żeby być może przebudzić niektóre osoby, nawet jeżeli to będzie jedna rybka tutaj, bo akurat do was teraz mówię. To będzie dla mnie już coś cudownego, że popchnęłam was do czegoś i dałam wam jakąś iskierkę czegoś. I na tym mi najbardziej zależy. Dlatego mi nie zależy na zasięgach oczywiście, tak? Chociaż jest mi miło, też bym chciała, żebyście mnie y, subskrybowali, lajkowali i tak dalej, bo, bo więcej osób do mnie trafi, ma wybór, czy zostać u mnie, czy nie. A ja też będę miała w którymś momencie odpowiedź, czy mam się tym zająć do końca życia w formie nawet życiowej, czy tylko traktować to raz na jakiś czas do skoku właśnie jako pasję. Wszystko to są odpowiedzi potem, które płyną, więc każdy dla nas jest, każdy dla siebie jest po coś tutaj, tak? Ale, yy, ale każda jedna osoba tutaj, która coś z tego wyniesie, będzie dla mnie czymś wartościowym. Dlatego, że wy ciągle zostawiacie po sobie pobojowisko i tutaj mówię oczywiście o singlach, co no nie jest tutaj dobre, bo zawsze gdzieś zostają po was jakieś stare paradygmaty, stare, stare myśli, stare właśnie takie myślenie o sobie, że ktoś wam czegoś nie daje i od tego to się zaczyna cała historia. I później jest jakiś wasz wewnętrzny dramat, tak jak powiedziałam, wasz wewnętrzny dramat, bo dramaty to naprawdę są na świecie, tak? I ludzie naprawdę mają swoje dramaty, takie naprawdę, które nie wynikają z jakiegoś poczucia, tylko po prostu ze zdrowia albo z sytuacji, która się wydarzyła yy, i tak dalej. Więc tutaj trochę głowa do góry, drogie kochane rybki, dobra? Yy, no i cóż, lecimy teraz wy z każdym znakiem, a raczej każdy znak z wami. Yy, więc jeśli macie kogoś z danego znaku w swoim związku, no to zobaczycie, jak teraz karty przedstawiają jego energię. Oczywiście to jest bardzo ogólne, no umówmy się, tak? Bądź jeśli jesteście singlami i gdzieś tam kogoś macie na oku, a wiecie spod jakiegoś znaku, no to też zobaczycie, co tutaj może to pokazywać. Przy czym, tak jak powiedziałam, bierzcie to oczywiście przez sitko, ponieważ jest to bardzo ogólny przekaz mimo wszystko, ale ma do kogoś tam na pewno dotrzeć. Tarot nie jest stawiany, przynajmniej w takiej formie, jak ja to robię, w poważnej formie, nie jest stawiany tak po prostu, tak? Lecimy, kochani. Baranki z rybkami, czyli jeśli macie jakiegoś baranka. Jeśli macie jakiegoś baranka, to tam toczycie ciągle jakieś bitwy, albo będziecie toczyć. Tutaj może być ciągle jakaś zazdrość, tutaj może być ciągle jakieś niezadowolenie, tu może być ciągle jakiś foch od tego baranka, ciągle mu coś może nie pasować, kochani. Byk.
Z bykami, kochani, będziecie mieli dosyć stabilnie, fajnie. Byki jak już się czegoś złapią, przynajmniej w tej relacji tutaj z rybkami, to raczej są stabilne, być może wy tak na nich wpływacie w ten sposób, więc tutaj byk jest pokazany stabilnie, dążący do jakiegoś ustatkowania, do jakiegoś poczucia wartości w związku, do jakiegoś takiego, do jakiejś obfitości takiej, również też materialnej takiej, tak żeby niczego nie brakowało, potrafi, potrafi się skupić na takich przyziemnych rzeczach. Może nie będzie jakiś wylewno-romantyczny, ale na pewno będzie starał się zrobić, znaczy się stworzyć takie poczucie bezpieczeństwa. No ale co z bliźniakiem, kochani? Ja jestem bliźniak. Yy, przy okazji też Wam powiem. Yy, kochani, z bliźniakami jest pokazane też bardzo fajnie, yy, dlatego że z bliźniakiem będziecie mogli liczyć na taką stałość. Bliźniaki są bardzo sentymentalne i bliźniaki mają takie rzeczywiście, z tego co zaobserwowałam, nie tylko u siebie, mając oczywiście inny ascendent niż, niż inne bliźniaki na pewno, inną, inny księżyc, inne planety gdzieś tam w swoim kosmogramie, inną wibrację mam też na pewno niż wiele bliźniaków, ale są niektóre cechy, które są podobne. To jest ta cecha, że bliźniak jest albo bardzo dobry, albo bardzo zły. To zły ja już sobie zmieniłam, bo ja nie mam już czegoś takiego, że jestem zła, tylko po prostu odcinam temat. Odcinam ludzi, sytuacje, zdarzenia, nie ma dla mnie tego, to już dla mnie nie istnieje, tak? Kiedyś byłam bardziej nerwowa, wiadomo, człowiek z czasem też ewoluuje, cały czas się uzdrawia. Ja mam dzisiaj prawie czterdzieści sześć lat, bo tam za trzy miesiące kończę, więc, więc tutaj trochę to się zmieniło od pewnego czasu. Więc z bliźniakiem będziecie mieli taką stabilność, takie poczucie bezpieczeństwa. Bliźniakowi będzie zależało na byciu ze sobą, rozmowach, towarzystwie i na domu. Ten dom będzie dla bliźniaka bardzo ważny, który stworzycie. Raczek. Raczek z kolei znowu was właśnie bardzo rodzinny i on tą rodzinnością, ten dom już jak gdyby ma co do zasady, będzie, wie zawsze, że ten dom jak gdyby musi istnieć, natomiast bliźniak bardziej do tego będzie dążył. Dla raka to jest oczywista oczywistość, ale rak będzie tutaj starał się utrzymywać ten dom w ryzach, to znaczy, żeby niczego nie brakowało, żeby było upieczone, ugotowane, jeśli mówimy tutaj o mężczyźnie, to żeby było zrobione, żeby było zadbane. Tutaj będzie znowu takie poczucie bezpieczeństwa, ale nie będzie jakiegoś takiego szaleństwa, tak bym powiedziała. No i lew, lew, temperamentny, ognisty lew. No lew tutaj będzie chciał nad wami zapanować, to na pewno. Będzie chciał o wszystkim decydować, mieć pierwsze, pierwsze zdanie, będzie chciał wszystko inicjować, będzie miał mnóstwo pomysłów i no niekoniecznie, jeśli te pomysły się nie będą wam podobały, to, to będzie to dosyć sympatyczne. Yy, panna. Yy, Z panną, słuchajcie, możecie mieć bardzo fajnie, bo parta, panna mi tu wyszła w karcie gwiazdy, czyli tak, niektóre osoby mogą mieć relację karmiczną, ale wiele osób może po prostu z tymi poukładanymi panienkami spełniać swoje marzenie, czyli jesteście w stanie wszystko zrobić tak naprawdę, bo przy gwieździe jesteście w stanie wszystko zrobić, wszystko zmanifestować, więc tak naprawdę to będzie zależało od was, ale może to być wspaniała naprawdę relacja.
I wspaniały związek, wspaniała miłość. Waga. Waga będzie miała, słuchajcie, takie momenty, kiedy będzie się wycofywać, kiedy będzie się w jakichś trudnych sytuacjach milknąć, szukać jakiegoś rozwiązania we własnej głowie, bardzo często nie znajdując tam, ponieważ wagi ciągle ważą i są bardzo często niezdecydowane. I tu właśnie będzie z tym kłopot, bo zanim waga dojdzie do jakiegoś konsensusu, to tak naprawdę dla was to będzie brak decyzji, będzie już decyzją i wy będziecie z kolei coś innego sobie nadinterpretowywać w tej, w tej sytuacji. Więc wagą może być dosyć trudno, może mieć ona takie wahania właśnie bardziej pod kątem takiego wycofania się, takiego oddalania się i nie będziecie wiedzieli, o co chodzi. Bądź nie wiecie, o co chodzi, jeżeli macie już, już taką osobę obok siebie. Skorpion. Skorpiony, powiedziałabym, że tutaj będą balansowały ciągle, ciągle będą chciały być gdzieś tam w centrum zainteresowania. Nie będą miały też problem z podejmowaniem decyzji takich dalekosiężnych, bym powiedziała, tak? Tutaj będzie taki od natłoku możliwości, jakie są w życiu, będzie go to przerastało, czasami nie będzie <laughs> nic robił, tak? Skorpion. Natomiast mimo wszystko będzie on taki dosyć... Trudno będzie się od niego odczepić z jakiegoś powodu, od tego skorpiona. Ma, będzie miał taką energię właśnie, która do siebie przyciąga, ale mimo to mm, będziemy mieli wrażenie, że trudno jest nam iść przez życie z takim skorpionem u boku, jeśli chodzi o was rybki, tak? Strzelec. Strzelce, kochani, cudownie. Strzelce będą z, strzelce z rybkami, kochani, będą łagodzić wszelkie konflikty. Po prostu będziecie je zostawiać za sobą. Będziecie je przemawiać, obmawiać. Ym, przynajmniej tak jest tutaj to pokazane. Będziecie zawsze próbowali iść do przodu, a nie cofać się do tyłu. I w większości może to być właśnie inicjacja strzelca. Koziorożec, pracowity koziorożec. No właśnie, i przy koziorożcu znowu będzie dosyć stabilnie, będzie czasami wesoło, przyjemnie, ale tu nie będzie jakiegoś szaleństwa, namiętności jako takiej, tylko tu będzie taka zabawa, takie, takie cieszenie się z tego, co mamy, chęć dążenia do czegoś więcej, oczywiście taka sielanka. Poczucie bezpieczeństwa również tutaj mi się pokazuje, ale jeżeli komuś zależy na jakimś osiąganiu, nie wiadomo, jakichś statusów społecznych, finansowych, no to z koziorożcem, mimo to, że jest pracowitym, no to w związku tutaj takich szczytów nie osiągniecie, bo ym, koziorożec będzie mimo wszystko ym, skupiał się na takich ym, przyziemnych, bardzo błahych y, sprawach i to będzie dla niego, to jest coś na zasadzie, ym, kochani, ym, macie rower piętnastoletni, a koziorożec powie, no to przecież on jeszcze jeździ, to można go naprawić, po co nowy, tak? No, na, na tej zasadzie. Wodnik.
Wodnik, <clears throat> wodnik, kochani, w stosunku do Was będzie tajemniczy. No i to jest bardzo niedziwujące mnie, jak to się mówi, dlatego że wodniki są oczywiście znakiem powietrznym, więc tak jak bliźnięta waga, no dosyć dużo myślą, tak? I tutaj przy arcykapłance pokazane jest, że on się nie będzie umiał otworzyć, będzie zawsze coś skrywał, będzie bardzo inteligentny, więc jak już coś powie, to powie coś takiego konkretnego, wypowie się konkretnie, natomiast będzie bardzo tajemniczy, nie do końca będzie wiadomo, co mu w tej głowie piszczy, czym on się tam zajmuje, co on by tam chciał, jakie ma pragnienia, bo on nie będzie aż tak bardzo ich uzewnętrzniał, tak? I będzie dużo rzeczy trzymał dla siebie. Dlaczegoż? Nie wiem, ale nie będziecie chyba w stanie nawet z niego za dużo wyciągnąć. I rybka z rybką, kochani. Rybka z rybką ma kartę bliźniąt, czyli kartę kochanków, czyli mo- moją energię. E, rybka z rybką, karta kochanków, miłości, romansu. Powiem tak, no z, wspólnie z rybkami jesteście w stanie sobie dać naprawdę wielkie, wiele, wiele miłości, wiele romantyzmu. Nie wiem, czy to się przy, przełoży na codzienne funkcjonowanie i to poczucie bezpieczeństwa, o którym tutaj mówiłam, bo dla niektórych poczucie bezpieczeństwa y, takiego finansowego, domowego, czy jakiegoś tam relacyjnego jest ważniejsze niż takie uniesienia, y, czy jakieś romantyczne rzeczy. No a tutaj właśnie to się pokazuje. To są właśnie takie romanse, to jest takie romansowanie ze sobą, to jest ciągłe podobanie się sobie, to jest dbanie o takie rzeczy. No, ale niekoniecznie będziecie się czuć może przy tym stabilnie, bo zawsze będziecie mogli mieć takie podejrzenie, że skoro on jest taki kochliwy, bądź ona taka kochliwa, to równie dobrze za chwilę może się zakochać w kimś innym. I takie mogą być tutaj dylematy, kochani. Więc jestem ciekawa, jak to jest u Was, czy rzeczywiście to tutaj, co zostało powiedziane, to w jakim stopniu się zgadza. No, jestem bardzo tego ciekawa. Kochani, życzę Wam cudownych walentynek. Przepraszam Was za tą scenerię, że nie widzicie tych kart, że tak jest w półmroku, ale ja naprawdę już nie miałabym kiedy nagrać dla Was tego, a jeszcze to muszę dzisiaj wystawić. Mam nadzieję, że ten prąd za, za jakiś tam czas włączą, ale ja już będę mogła wykonywać coś innego w międzyczasie. Więc macie wyjątkowo, podług wszystkich jedenastu znaków, niesamowitą atmosferę. Dobrze, że ja widzę te karty na szczęście. Więc kochani, coś w tym jest, że to światło zgasło przed waszym czytaniem dosłownie. Jakaś jest tutaj nutka tajemnicy, takiej romantyczności, więc może powinniście rzeczywiście skupić się na tej miłości, nie na tej całej reszcie. Wyrzucić to wszystko z siebie, wyczyścić te szufladki z głowy tych wszystkich rzeczy zalegających i po prostu spędzić cudownie ten dzień, czego Wam oczywiście życzę i niech miłość będzie z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, drogie kochane rybki. Pa, pa.